Cześć, z tej strony Haszczak. Chciałbym Wam zrobić mały bike check i sobie postanowiłem, że w sumie opowiem Wam trochę o mojej dirtóweczce, powiem Wam podzespoły różne, jak to wygląda. I od razu chciałam powiedzieć, ja Wam to mówię bardziej jako ciekawostkę po prostu. Dodam tu do jakiegoś vloga. Przy okazji będziecie wiedzieć, na czym jeżdżę. Jeżeli chodzi jeszcze o bike check downhillówki, musicie niestety poczekać, bo muszę przygotować to, bo no jeszcze nie przygotowałem, ale postaram się dla Was zrobić też bike check mojej downhillówki. Zacznijmy od ramy. Rama to NS Bike Circus 2021. Że takim różowo-żółtym. Takie no występowały tylko tak naprawdę fabrycznie, całe złożone rowery. No ja sobie ten rower przerobiłem, więc ten rower wyglądał całkowicie inaczej, gdy był nowy. Ja go kupiłem używanego tak około pół roku w okazyjnej cenie i postanowiłem sobie, że go trochę przerobię. W niej widzicie, rower jest customowy. Ten rower, przypominam, że jest przerobiony pode mnie. Czym to zmienił kilka rzeczy oczywiście, więc lecimy. Kolejna część, koła. Te fabryki, w sumie niedużo tutaj mam do pokazania. Zwykłe takie koła na obręczach od NS-a, piasty też od NS-a, trochę jest podgłośniona. Później Wam pokażę, jak to chodzi. Opony to są Kenda Small Block 8. Spoko oponki. Ile mam barów w nich? Coś około 4 barów. Nie chcę Was skłamać. Dętki to są też jakieś od Kendy. I w sumie spoko się na tym jeździ. Planuję wymienić na Maxxisa, bo już trochę są starte te opony. Pyk. Są to takie spoko oponki do jeżdżenia sobie, do pump tracka, do jakichś hopek. Spoko się spisują. Nawet spoko są. Dobrze, kolejna część to w sumie amortyzator może być. Fox Talas 32RL, nie jest najczystszy. Planuję zmienić amortyzator. Foxy Talasy, że tak powiem, co niektóre ciężkie są w serwisie. Chodzi mi bardziej o to, o części do nich. Że tak powiem, w sumie, no ciężka sprawa co do tych Foxów. Czy ten jest w dobrym stanie? Jest bardzo dobrym moim zdaniem. Dobrze chodzi. Co oznacza Talas w tym Foxie? Może co niektórzy wiedzą, może co niektórzy nie. Fox Talas oznacza, że ten amortyzator posiada regulację skoku. Posiada takie pokrętło Talas i jeżeli je przekręcicie, to zmienia się skok. Niestety, ale to pokrętło od ciśnienia nie chodzi za dobrze. Jak najpewniej widzicie, no ten rower jest trochę podniesiony z przodu. Czy mi to przeszkadza? No aktualnie nie za bardzo, ale jednak wolę mieć skok 100, a nie 120 czy 140. Więc ten amortyzator raczej będę wymieniał. Na co? Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jaka opcja będzie. Najpewniej widzicie, tutaj jest dużo <laughs> miejsca między kierownicą a ramą. Mostkiem a ramą, no bo tu miał być rotor. Niestety rotora nie będzie. W sumie miałem taką wizję, że tu będę miał rotor, ale robię barspiny. Na razie mam tutaj na chyba, nie chcę skłamać, 6 barspinów linkę.
W jedną stronę. Hamulec to Tektro, <laughs> proszę, mechaniczny. I właśnie, spytacie się najpewniej zaraz, co za gumeczka. To jest gumeczka, że jak robicie barspina i uderzycie palcem, powiedzmy, to was wtedy nie boli, więc w sumie spoko. Zamówiłem sobie takie coś na AliExpress. Kierownica od NS-a. Stay true, pyk, piękna, moim zdaniem, spoko. Jak najpewniej widzicie, kierownica jest strasznie skrócona, jest mega mała. Pyk. Mega mała jest ta kierownica. Ale najlepiej mi się tak robi barspiny. Tutaj macie gripy od Odi, longi, softy. Spoko gripy, najlepsze. Oprócz tego, że tutaj się przesuwa trochę. Pedały tutaj macie, nie pamiętam nazwy, zapomniałem. Spoko pedały plastikowe z pinami metalowymi. Szybko opowiadając jeszcze. Sidełko Titla, kolor taki skórzany, ładny moim zdaniem, najbardziej mi się podobał. Jak polecam, strasznie dobre sidełko, szczerze chyba najlepsze ze wszystkich, jakie miałem. Sztyca, taka od Chińczyka. Tutaj macie zacisk od NS-a, moim zdaniem jest ładny, pasuje do roweru. Pyk, tutaj macie korby Shimano Essa. Z przodu zębatka 32 zęby. Wygląda mostek, tam też od NS-a. Tak ten rower wygląda w pełnej okazałości. Czy się opłacało, czy nie? Tak szczerze, nie powiem wam. Czy przeważyłem dużo bardziej wartość roweru? No tak. No jeszcze tutaj dużo upgrade'ów planuję. I szczerze, dopóki chyba na razie tak myślę, że jeżeli ta rama się na razie sprawdza, to zostawię ją. No i jak wam obiecałem, szybki soundcheck piasty. W sumie spoko jest ten rowerek. Czy się sprawdza dla mnie jako dirtówka? Szczerze, geometria ramy jest dla mnie spoko. Dobrze, więc mam nadzieję, że wam się spodobał taki mały bike check, żeby zobaczyć w sumie, na czym jeżdżę. I dobra, teraz przechodzimy do kolejnej części odcinka, w której sobie trochę pojeżdżę w lesie i porobimy sobie różne triki. Niestety, ale wtedy strasznie padało, no i mam trochę mniej nagrań, ale dalej coś tam już jest, więc zobaczcie to sobie, zapraszam do oglądania. No. O! O! Ej, dobra, już było lepiej. Ej, dobra, tak szczerze, dawno nie skakałem w takich warunkach. Podoba mi się, nie można się poddawać. Więc lecimy.
Ło, jest tak ślisko, że ja nie wyrabiam. O, nic nie widzę. Ło, niestety musimy jechać, bo warunki tutaj są, no, okropne. Dobrze, więc to już w sumie koniec vloga. Sorry, że was męczę trochę tą miejscówką i tymi samymi praktycznie trikami. No ale wtedy padało. To była w sumie taka jedyna miejscówka, na którą mogłem pojechać. Niestety, ale już musiałem wracać, bo jak widzicie najpewniej po obiektywie z kamery strasznie padało. I mam nadzieję, że wam się spodobał ten vlog. Wyczekujcie na kolejne. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Żegnam już was. Na razie, cześć. Lecimy do proponowanych filmów.